Kitty, zaczekaj!
Czego chcesz?
No dlaczego nie chcesz przyjąć tego pierścionka?
Bo już ze 100 razy mówiłam ci, że nie będę z tobą chodzić. Odczep się!
No ale ja nie mogę bez ciebie żyć!
Nie obchodzi mnie to!
No spróbujmy chociaż!
Spróbujmy, mówisz. Dobra. Mam nadzieję, że to jest jasne.
Kitty, poczekaj, jeszcze nie skończyliśmy!
Spadaj już stąd! Jak on mi działa na nerwy! Oj, Kitty, widzę, że masz dobry humor. Ten Chuck prześladuje mnie już przez miesiąc. Wszędzie za mną łazi. Dosłownie skradam się po kampusie, żeby na niego nie wpaść. No tak, pamiętam. A dzisiaj to już próbował dać mi pierścionek. Wyobrażasz sobie? Oho, widać, że ma wobec ciebie wielkie plany. Nie chcę żadnych planów. Lepiej powiedz mi, jak się go pozbyć? A skąd mam wiedzieć? Pogadaj z nim. Bez sensu, próbowałam 50 razy. A możesz coś wyczytać z kart tarota? Po co? Co ty chcesz wiedzieć? Chcę wiedzieć, jak długo będzie za mną chodził. Dobra, zobaczmy. Ta, nie mam dobrych wieści. Co wyszło? Te dwie karty mówią, że będzie prześladował cię przez kolejny rok. Rok? O, mamo, nie wytrzymam tego. To kolejne 365 dni moich tortur. Co mam zrobić? No, mam jedno rozwiązanie, które może ci pomóc. Jakie? Zgadzam się na wszystko. Masz księga zaklęć. Co, ty chcesz rzucić na niego urok? No, nie do końca. Po prostu rzucimy zaklęcie, żeby przywiązać kolejną pannę młodą do Chucka i w ten sposób będziesz miała spokój. Mhm. A kim będzie ta druga dziewczyna? A skąd ja mam wiedzieć? Decyzja należy do wyższych sił. To co, zgadzasz się? No dobra. To okej. Tak. Zaklęcie wiecznej młodości. To nie to. Przywoływanie deszczu. Nie to. O, jak związać chłopaka z inną. To jest to. Świetnie, czytaj dalej. Właściwie ty powinnaś to przeczytać. To twój chłopak. Nie jest moim chłopakiem. No ogółem rozumiesz. Zaklęcie musi zadziałać przez ciebie, więc ty musisz je wypowiedzieć. Oj, daj to tu.
Gdzie czytać? Tutaj. Jak związać chłopaka z inną? Z mocą tego słowa, mocą tego spojrzenia. Niech inna panna młoda zobaczy Chucka. Niech jej serce wyciągnie się do niego jak kwiat do słońca. Niech ich losy splotą się jak gałęzie drzewa. I jej uwaga skupi się na nim. Niech tak będzie. No chyba dobrze. No i to wszystko. Jak myślisz, pomoże? Zobaczymy. Ale ta książka mnie jeszcze nigdy nie zawiodła. To dobrze. Teraz musimy tylko poczekać, a Chuck zajmie się kimś innym. Proponuję uczcić to filiżanką herbaty. Jestem za.
Kurczę, co mam robić? Miałem taką nadzieję, że jej się spodoba, ale Kitty nawet nie chciała o tym słuchać. No nieważne, postawię na swoim. Tylko muszę się trochę ogarnąć. Ach. O, kim jesteś?
Jestem twoją panną.
Że jaka ty jesteś?
Martwa.
Że co? O co tu chodzi? Wynoś się stąd!
Nie ma mowy, czekałam na ten dzień 300 lat, więc nigdzie się nie wybieram. Dasz mi pierścionek?
Aaaa!
Zawsze to samo. Przyzwyczaiłam się. Przy okazji nieźle wyglądam. No góra, 250 lat. Kochanie, chodź tu.
Kitty, Kitty, tam, tam, tam!
Chuck, czego ty znowu ode mnie chcesz?
Tam na drugim piętrze widziałem martwą kobietę!
<laughs> Kogo widziałeś?
Martwą kobietę! Powiedziała, że przyszła do mnie!
Aha, już ci wierzymy. Jeśli znowu chciałeś zwrócić na siebie uwagę, to mogłeś wymyślić coś prostszego.
W ogóle nie o to chodzi, mówię prawdę! Jest taka blada, brudna i w sukni ślubnej!
Kochanie, gdzie ty uciekłeś?
O, słyszałyście? To ona!
O, wow! Nie wierzę własnym oczom! Ty skąd tu się wzięłaś? No skąd? Z grobu, w którym spałam 300 lat. Potem czyjś głos kazał mi znaleźć Chucka i zostać z nim na zawsze. A ci to mój kochany.
Nie zbliżaj się do mnie!
Leona, a my poprawnie wymówiłyśmy zaklęcie? Nie wiem, ty czytałaś. Kurczę, co teraz robimy? Liczyłam na prawdziwą pannę młodą. Kochanie, chodź tu!
Nie dotykaj mnie!
Tak, droga panno młoda. Mam na imię Flora. Droga panno młoda Floro, proszę cię, opuść nasz dom. Idź do swojego grobu i spocznij tam na kolejne 300 lat. Nie ma mowy, nie idę stąd. Dobrze, to zostań tu przez jakiś czas, bo musimy pilnie podjąć decyzję, co z tym zrobić. Puść mnie, nie masz prawa! Zaraz wezmę strażników!
Aha, powodzenia! Nie ma tych strażników już od 300 lat. Wypuść mnie! Posiedź tu i odpocznij, a potem cię wypuścimy. Dobra, teraz spokojnie zdecydujmy, co z nią zrobimy. Nie uda się, spokojnie. Bu! A! Kurczę, jak się stamtąd wydostałaś? Pewnie zapomniałaś, że jestem martwa i mogę przechodzić przez ściany. Boże, co z tobą zrobić? Chyba wiem, chcesz obejrzeć film o pannie młodej? Film? No tak, to coś w rodzaju żywego obrazu, który się porusza i mówi. A, no to chcę, jasne. Dobra, siadaj na kanapie. No dalej, dalej! O, Amelka wydaje za mąż swoją przyjaciółkę. Świetny film.
Kitty, przyjaciółki wszystko zorganizują.
Teraz czas na konkurs dla nowożeńców. Chodźcie za mną. O, jaka piękna panna młoda. To takie romantyczne. Weź tu, bo jeszcze sukienkę zmoczysz. Dziękuję. Leona, Chuck, zamknij. No, jak ktoś ma jakiś pomysł, co mamy robić? Nie wiem. To ty zasugerowałaś, żebym przeczytała zaklęcie, więc teraz ty się nad tym zastanów. A co to za nękanie? To ty prosiłaś, żeby pozbyć się Chucka. A jak coś pójdzie nie tak, to oczywiście moja wina.
Że co? Czy ktoś wyjaśni mi, o co tu chodzi?
Ogólnie. Kitty chciała, żebyś dał jej spokój. A jako że nie zrozumiałeś po dobroci, zasugerowałam przeczytanie zaklęcia z Księgi Magii.
Bardzo ciekawe.
No ogólnie, ten czar miał związać się z nową panną młodą, tak aby odwróciła twoją uwagę i abyś zapomniał o Kitty. Myślałyśmy, że to będzie normalna dziewczyna. No, przynajmniej żywa.
Jasne, ale jeśli w tej księdze jest ten czar, to może jest też w niej odwrotne zaklęcie.
Możemy sprawdzić. Nie no, nic nie ma.
No świetnie. I co teraz zrobimy? Myślę, że ta blada laska nie odejdzie tak łatwo.
Zgadzam się, dlatego musimy wyrzucić ją siłą. Aha, tylko nie zapominajcie, że potrafi przechodzić przez ściany. No nic. Moja babcia kiedyś mi mówiła, że trzeba posypać solą próg domu. Wtedy żadne złe duchy nie będą mogły wejść do środka.
Dziewczyny, no to szybko, bo ona mnie prześladuje.
Teraz rozumiesz, jak ja się czułam.
Hej, nie porównuj tych sytuacji, ja przynajmniej żyję.
Ja nie czuję się przez to lepiej. Dobra, uspokójcie się. Dobra, Kitty, ty idź po sól, a my z Chuckiem pójdziemy po pannę młodą. Okej.
No i co tu robisz? Podoba się film? Bardzo. No i dobrze, chyba czas na małą przerwę reklamową. Ej, gdzie się podziały te ruchome obrazy? Przywróć je! Przywrócę, przywrócę, na pewno. A na razie wyjdźmy na świeże powietrze i trochę odetchnijmy. Dokąd mnie ciągniecie? Szybko, puśćcie mnie, słyszycie? No dobrze, czas zamknąć drzwi z solą. Gotowe. Co wy robicie? Myśleliście, że sól mnie powstrzyma? Złe duchy boją się soli. Właśnie, złe duchy. Nie jestem duchem, jestem niespokojną duszą. Fajnie. Ziomki, co mamy robić? Osobiście nie zamierzam mieszkać w tym samym domu ze zmarłą panną młodą. Może spróbujemy jakiegoś rytuału. Albo zaklęcia. Jest tego mnóstwo w internecie. Nie, dzięki. Już wykonałyśmy jeden rytuał. I zobacz, co się stało. Kurczę, co z nią zrobić? Nie wierzę, że nie ma sposobu na to, żeby ją odesłać. Gdybyśmy chociaż wiedzieli, jak zginęła.
Może w internecie są jakieś informacje?
Zmarła 300 lat temu. Wtedy nawet nie było internetu. No i co? Jeżeli to była jakaś poważna sprawa, to informacja nadal może być. Dobra, sprawdźmy. Jak tam mówiła, że się nazywa?
Wydaje mi się, że Flora.
Okej. Tak, Flora, młoda dziewczyna, mieszkała w naszym mieście. Zmarła w 1725 roku z powodu nieodwzajemnionej miłości. To chyba nasza. Wszystko pasuje. Tak, ale w jaki sposób te informacje pomogą nam się jej pozbyć? To proste. Skoro umarła z powodu nieodwzajemnionej miłości, to teraz potrzebuje miłości. To proste. Racja, potem się uspokoi i wróci do grobu.
No i jak to zrobimy?
Pomożesz.
Ja? Wy co, zwariowałyście?
Chuck, zrozum to. To nasza szansa, żeby się jej pozbyć. Musimy spróbować.
No i co według was trzeba zrobić?
Pokaż jej trochę czułości. Zaproś na randkę. Wiesz, jak to się robi.
Jak sobie to wyobrażacie? Przecież ona nie żyje!
Nie myśl o tym. Traktuj ją jak normalną dziewczynę. Jestem pewna, że dasz radę. Prawda, ziomki? Jeśli też chcecie wesprzeć Chucka, to koniecznie zostawcie lajka pod tym filmem. Jestem pewna, że w ten sposób szybciej się zgodzi. Chuck, zrozum, to jedyna szansa, żeby się jej pozbyć.
No dobra, spróbuję. Mam nadzieję, że nie wciągnie mnie w życie pozagrobowe.
Nie martw się, nie wypuścimy cię. To co, od czego zaczynamy? Chuck, leć po kwiaty, a my z Kitty zorganizujemy romantyczną atmosferę.
W porządku.
Tak, ty pokroisz owoce, a ja pójdę nakryć stół. Okej.
Cześć, zajęta?
Dla ciebie zawsze mam czas. Czego chcesz?
Proszę, trzymaj, to dla ciebie.
Dla mnie? To takie niespodziewane. Są takie piękne i słodkie. No przyznaj się, co sobie wymyśliłeś?
Nic nie wymyśliłem, po prostu chciałem dać ci kwiaty.
Niedawno chciałeś odesłać mnie z powrotem do grobu.
No szczerze mówiąc, taki był pomysł dziewczyn. To one mnie do tego zmusiły, ale ty mi się spodobałaś od pierwszego dnia.
O, tak miło to słyszeć. Och. To co, może wybierzemy się na jakiś spacer po parku?
A mam lepszy pomysł, chodź ze mną.
Z wielką przyjemnością.
No i jak ci się podoba?
I to jak ostatni raz jadłam obiad jakieś 200 lat temu.
Rozumiem cię, usiądź, pomogę ci.
A to co, owoce? Czegoś tu brakuje. <gasps> Jasne, robali!
Robali?
Aha, jasne, nie martw się, zaraz to naprawię. A co to jest?
Sok.
Pyszne, ale dodałabym trochę ziemi. Chcesz?
Nie, dziękuję.
No to jak mówią, smacznego.
A potem ona patrzy na owoce i mówi, za mało tutaj robali.
O matko, i co było potem?
Potem wyjęła spod spodu kilka robaków i posypała nimi owoce. Kumacie?
Koszmar.
A to jeszcze nie wszystko. Następnie dodała trochę ziemi do soku.
Cmentarnej ziemi?
Nie wiem, niespecjalnie mnie to interesowało, ale mi też chciała dosypać tej ziemi. Na szczęście odmówiłem.
<laughs> A wyobraź sobie, co by było, gdyby cię do tego zmusiła. <laughs> Co tu się dzieje?
A nic, tak sobie rozmawiam z dziewczynami.
Widzę, że nie marnujesz czasu. Świetnie się bawisz z żywymi.
Flora, ty co? To moje przyjaciółki.
A ja jestem twoją dziewczyną i nie chcę, żebyś się z nimi zadawał. Oj, chyba ktoś jest zazdrosny. A ty się zamknij, bo wrzucę cię do grobu razem z robakami. Słuchaj, uspokój się, dobrze? Mhm. A Chuck jest naszym przyjacielem i nie zamierzamy przestać z nim rozmawiać. Ach tak? Dobrze. Au! Aj! Au! Boli! Przestań! A macie! Nie proszę! Oszalałaś, histeryczko!
Flora, proszę, przestań!
Wynoście się stąd szybko, zanim was wykończę! Leona, wynośmy się z dala od tej psychopatki. I nie ważcie się do niego zbliżać!
Kurczę, ta martwa panna młoda strasznie się rozpastwiła. Na co ona sobie pozwala? Aha, chciałabym, żeby już wróciła. Do ziemi!
Dziewczyny, można?
Nie, idź do tej swojej ukochanej Flory.
Normalna jesteś? Obraziłyście się? Nie przeszkadza wam to, że to wy mnie do tego zmusiłyście? Myślicie, że mi się to podoba?
No tak, masz rację. Po prostu nie spodziewałyśmy się takiego zachowania po tej martwej kobiecie. Wyobrażam sobie, co robiła swojemu chłopakowi 300 lat temu. Nic dziwnego, że ją rzucił.
To nie ma znaczenia. Pomyślmy o tym, co z nią zrobić. Dałem jej już kwiaty, zrobiłem obiad, obejrzeliśmy film. Nawet czytałem jej wiersze. Naprawdę, próbowałem wszystkiego, ale ona nadal nie wraca.
Czego może potrzebować ta panna młoda? Kurczę, może czymś zapomnieliśmy? Chuck pytał o coś?
Pierścionek! Od samego początku prosiła mnie, żebym dał jej pierścionek.
Kurczę, racja, jak mogliśmy od razu na to nie wpaść? A dalej masz pierścionek, który chciałeś mi dać?
Gdzieś tam był. O, jest!
Świetnie, no to idź i daj jej teraz ten pierścionek.
Tak po prostu? Może powinienem się przygotować.
Chuck, ona nie żyje, jak chcesz się przygotowywać? No dalej!
No dobra.
Mam taką nadzieję, że to zadziała. Nie zniosę towarzystwa tego chodzącego trupa w sukience. Chodźmy zobaczyć, nie możemy tego przegapić. Jak to działa? Muszę szybko uruchomić telewizor.
Flora, co robisz?
A tak próbuję zrozumieć, jak to działa.
Może później się tym zajmiesz. Podejdź tu.
Po co?
Zaraz się dowiesz, chodź.
No?
Floro, rzecz w tym, że no...
O, chyba jesteśmy na czas. A co się stało? Mów mi już!
Ja chciałbym coś tobie podarować.
O, pierścionek! Nie mogę uwierzyć! Taki jest piękny! Dziękuję, kochanie!
No to co, może przymierzysz?
No jasne.
Co jest?
To duchy wzywają, muszę wracać. Chuck, dziękuję ci za wszystko.
A ona co, po prostu zniknęła?
No tak, a czego się spodziewałeś, że zamieni się w motyla i odleci? Już jej nie ma i dzięki Bogu mam nadzieję, że już nigdy nie wróci.
Też mam taką nadzieję. I obiecajcie mi, że już nigdy nie sięgniecie po tę księgę magii i że nie będziecie odprawiały żadnych rytuałów.
Zupełnie żadnych?
Zupełnie.
Nawet tych najbardziej nieszkodliwych?
Nawet tych najbardziej nieszkodliwych.
Dobra, obiecujemy.
No i świetnie, teraz mogę spać spokojnie.
Ziomki, to już koniec naszego filmu. Jesteśmy bardzo ciekawi, która część naszego filmu spodobała wam się najbardziej. Dajcie znać w komentarzach. Subskrybujcie kanał i dajcie lajka. Wszystkim pa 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 pa!
Wszystkim pa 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 pa!